Pan Rafał Trzaskowski po raz kolejny udowodnił, że jest najlepszym kandydatem na prezydenta naszego kraju. Dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Pan Trzaskowski na razie jest tylko prezydentem Warszawy, a pomimo tego powołał zespół doradców do spraw bezpieczeństwa narodowego. Nie lokalnego, nie warszawskiego, tylko narodowego, czyli ogólnokrajowego. Jesteśmy zachwyceni, że pan Trzaskowski wziął sprawy w swoje ręce. Dzięki temu już niebawem każda obywatelka i każdy obywatel, bez względu na to, czy mieszka w Warszawie, czy nie, będzie czuć się bezpieczniej.
Chcę jasno powiedzieć, że Polska nie planuje, nie rozważa wysłania Wojska Polskiego na Ukrainę.
Teraz pan Trzaskowski przeszedł do działania i każdy może na własne oczy przekonać się, że jak nikt inny potrafi dokonywać rzeczy niemożliwych. Jako prezydent miasta, czyli organ samorządu terytorialnego, powołał zespół zajmujący się bezpieczeństwem całego kraju. Innym prezydentom miast i burmistrzom nigdy by taki pomysł nawet nie przyszedł do głowy. A pan Trzaskowski nie dość, że wymyślił, to jeszcze zrealizował. Jak mawiają Francuzi, chapeau bas.